Janem. Dzięki, Marta. Ale zajebisty zjazd. Jo. Ale koks. Oby to się nagrywało, Żeby się fajnie trasa nagrała. Ale zajebista tego. Ale koks. Ej! Najlepsza trasa, jaką tu jecha.
Uważaj, uważaj, bo to jest ruch. Można ładnie wyjechać, co?
<laughs>
Ej, Garmin potrafi, co? Znaleźć ciekawostki.
Co ty dajesz? Ale zajebista, żółwior. Uważaj! Musisz się zsunąć tylnym kołem. A.